Dzień dobry. Poranny monitoring osiedlowy. Mówię cicho, bo y, za oknem jeszcze córka śpi. Mam nadzieję, że mnie jednak słychać. Pięknie, po prostu pięknie śpiewają ptaki. Nie wiem, czy słyszycie, mam nadzieję, że słyszycie. Jakby słowik, jakby skowronek, troszkę y, gołębi, troszkę chyba sroki. Jerzyki oczywiście już latają. Jest jeszcze cicho, chociaż już widziałam jeden samochód wyjeżdżający pewnie do pracy. Powinna być dzisiaj piękna pogoda. Słoneczko świeci, chociaż troszkę mówili, że może jakiś deszcz popadać. Słyszę pociąg w oddali. Co ja dzisiaj będę robić? No, mam, mam plan, ponieważ dzisiaj mam termin na rozmowę z panią ordynator oddziału dziennego i prawdopodobnie wejdę znowu na grupę terapeutyczną. A dlaczego? No sami wiecie, że tu moja sytuacja nie jest łatwa. Dużo tworzę, a jak tworzę, to znaczy się, że jestem w lęku. Troszkę zastanawiam się nad przyszłością, troszkę się martwię, troszkę się pocieszam, że będzie dobrze. I tak no, życie pokaże, co będzie. My tak nie, nie bardzo wiemy. Coś tam możemy zaplanować, ale nie bardzo wiemy, co dzień przyniesie. O, jak nazwa kanału Edytki i Mariusza, co dzień przyniesie. Fajnie sobie to nazwali. No i tak sobie siedzę, piję kawkę. Kupiłam sobie eksperymentalnie mleczko do kawy o smaku cappuccino. No, kawa wydaje się mocniejsza z tym mleczkiem. O, sroczka sobie siedzi na mnie, nie wiem, czy ją widzicie.
Myję sobie piórka. Znowu ktoś do pracy jedzie. No i dzisiaj muszę jechać właśnie na tą rozmowę z panią ordynator, przepracować moje relacje z mężczyznami, dlaczego się dzieje tak, a nie inaczej, przepracować mój lęk. Wczoraj no troszkę <clears throat> może jestem przemęczona, albo po prostu już ten lęk mi za, za bardzo się daje we znaki. Wyobraźcie sobie, że zostawiłam na trzy godziny otwarte drzwi na oścież do auta i poszłam do domu. Wzięłam zakupy i poszłam sobie. Zamknęłam centralny zamek, ale zapomniałam zamknąć drzwi. Dopiero moja córka przyjechała ze szkoły i dzwoni do mnie, dlaczego auto jest otwarte. No nie wiem, no na Alzheimera jeszcze za, za szybko. Składam to na karb no, ilości, mnogości rzeczy, które muszę tu zrobić. Dziś chyba już ostatni raz jadę po rzeczy do Andrzeja i nasze drogi definitywnie się rozejdą. Z jednej strony myślę, że, że tak miało być, że dobrze się stało. Mam nadzieję, że Andrzej będzie miał dobre życie, lepsze niż ze mną. Jeżeli tak y, trudno mu było dotrzymać mu kroku przy mnie. <clears throat> No ale nie mówmy o tym. W każdym razie mam nadzieję, że dzisiaj to już, y, już odpocznę, już zamknę ten rozdział w swoim życiu. Muszę sobie taki parasol zrobić na balkon. O, tutaj jest <clears throat> moja praca. Jeszcze nie mam kwiatuszków do tych filiżanek. Zrobiłam. Tu próbuję zasadzić ananasa. Nie wiem, czy mi wyjdzie. Kupiłam sobie wczoraj leda solarnego. Drugiego. Jeden jest w aniołku, drugi tutaj. Miał iść do Barbie Zwycięstwa, ale nie pasuje. Więc nie wiem, co na tej dłoni Barbie Zwycięstwo powieszę.
No i tak sobie tutaj siedzę i rozkminiam, pani idzie tam do pracy albo na zakupy. Dzisiaj jest wtorek, więc y, będzie targ w Mysłowicach warzywny i będzie bardzo, bardzo trudno przejechać przez y, obrzeża Mysłowic, tam gdzie jest to targowisko. Dość dużo ludzi tutaj zjeżdża na ten targ. No zawsze troszkę taniej niż w sklepie. Pojawiły się już truskawki takie z pola, <clears throat> takie prawdziwe. Mam nadzieję, że prawdziwe, bo te, co to kupiłam ostatnio, takie jakieś papierowe. To nie jest ten smak truskawki, którą, który znam za dzieciństwa, z ogrodu babci, który y, zawsze co roku był pełen marchewki, kapusty, y, pietruszki, pomidorów. Wszystko było. Zawsze wyciągałam taką marchewkę prosto z ziemi, otrzepywałam o spodnie i, yy, i zajadałam prosto, prosto z ogrodu, prosto z tymi mikroelementami z ziemi, yy, nawożony, nawożonej przez, yy, yy, nie wiem jak to powiedzieć, żeby było ładnie, zapomniałam słowa. Gnojowisko, trudno, musi być tak jak jest. Dziadek miał stajnię, miał konie, miał krowy, miał świnki i z boku tej stajni oczywiście to nie był przyjemny widok, ale wyrzucał odchody tych zwierzaków łącznie ze słomą. Z tego robił się taki kompost, który leżał tam cały rok i zawsze później nawozi, nawoziło się tym te pola. To była praca właściwie ręczna, ponieważ dziadek nabierał na wóz ten, to gnojowisko, wiózł na pole, zrzucał i trzeba to było rozrzucić jeszcze po tym polu widłami. I my z moją siostrą żeśmy zawsze w takich gumiakach wysokich miały za zadanie ten gnojek rozrzucić. To nie było przyjemne zajęcie, ponieważ no sami wiecie, że to niezbyt przyjemnie pachnie, ale za to ogród następnego roku zawsze był przepiękny. Babcia zawsze miała zdrowe warzywa i owoce w sadzie. I nawet miała makówki, mak, po prostu wtedy jeszcze można było siać mak i zawsze później ścinała makówki, suszyło się to. I później naszym zadaniem było też wyciągnąć te makówki, ten mak z tych makówek. Niezbyt fajne zajęcie, ponieważ palce bolały od wyłamywania tego środka żeby ten mak wysypać. I, i no, nie było takich narzędzi, które pozwalały sobie jakoś udogodnić tę pracę. <clears throat> Więc siedziałyśmy w stosie maku i y, wrzucałyśmy mak do garnca z tych makówek. No. W sadzie były wiśnie i czereśnie. Teraz właśnie jak koleżanka Weroniki przyniosła nam czereśnie z sadu swoich dziadków, <clears throat> coś mi głos siada, to mm, przypomniałam sobie czereśnię, która stała w sadzie moich dziadków. Ogromne drzewo, na które się wspinałyśmy z moją siostrą. Obok stała wiśnia. Często rozkładałyśmy tam koc, poduszkę i sobie tam spałyśmy po południu, po obiedzie, szczególnie w niedzielę, bo w tygodniu nie było czasu, bo trzeba było pracować u dziadków. Natomiast yy, w niedzielę było to takie błogie lenistwo, najadałyśmy się czereśni, spałyśmy pod tym drzewem. I to były takie piękne, piękne czasy. To jest najpiękniejszy okres mojego dzieciństwa, wakacje u dziadków. Porzeczki z krzaków, agrest, yy, yy, truskawki. Yy, I to tak, tak smakowało, taki, taka sielanka. Myślę, że są jeszcze takie miejsca gdzieś może na wschodzie naszego kraju, gdzie jeszcze tak się żyje. Gdzie już wszędzie mechanizacja, coraz mniej koni w stajniach. Tak, także to już trochę zanika, ale, ale jeszcze pewnie gdzieś jest, gdzieś na Podlasiu. Chciałabym tam kiedyś na wakacje jechać, zobaczyć ten świat taki jeszcze zapomniany. A znowu ten ptaszek tak pięknie śpiewa. Jejku, jak pięknie śpiewa. Ostatnio zauważyłam, że zachwycam się takimi drobnymi rzeczami. Jak liście się ruszają na wietrze, jak ogrzewa je słońce, jak ta sroczka myje piórka, jak jeżyki latają, jak chmury się układają. Mam takie, takie inne doznania, jakbym przypomniała sobie świat, jaki jest, taki jest cudowny. Jakby mi się klapki otwarły i, i to wszystko można zapamiętać, namalować, narysować.
Dobrze, kochani. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie za mnie kciuki. Jak wejdę na grupę, to zaczną się stylówki terapeutyczne, jak za dawnych dobrych czasów. A jak nie, to coś innego będzie. Zobaczymy. Także trzymajcie się, pijcie dużo wody, chrońcie oczy, bo nasze słońce to takie trochę ostre ostatnio. I zakładajcie kapelusiki, najlepiej takie piękne, kwiatowe, kolorowe. Nawet panowie możecie jakiegoś tam piórko albo jakiegoś ździebełko sobie włożyć do kapelusika słomkowego. I dbajcie o siebie, uważajcie na siebie, nie denerwujcie się za bardzo, bo życie jest za krótkie na nerwy. Ja wiem, że ja teraz się troszkę mówię wbrew sobie, bo ja się jestem, żyję w lęku, ale, ale staram się dostrzegać jednak te nielękowe, piękne obrazy, które mnie tutaj uspokajają. Także nie denerwujcie się, uśmiechnijcie się do szefa, będzie dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłej porannej kawki.